Dzień dobry wszystkim. Magdzie trzeba pomóc rozpocząć nagrywanie. Wyprawka szpitalna 2022 bez kota. Część pierwsza.
Z kotem.
<laughs> Nie.
Znaczy ona nie jedzie, ale bardzo by chciała.
Tak.
Patrz, ona <laughs> usadawia się tu, a wcześniej siedziała tu i robiła takie.
Tak. No to normalne. Więc moje drogie panie, dowiecie się dzisiaj od Magdy, co warto ze sobą zabrać do szpitala.
Znaczy nie wiem, czy warto, bo to jest...
Bo Magda wie, <laughs> pomimo że nic tam nie było.
<laughs> Nie wiem, czy warto, ale jakby to jest pośrednia... Oj, kupiące dziecko. To jest pośrednia ze wszystkich materiałów, które zebrałam z internetu i to, co ja ze sobą zabieram. Nie dałaś jej buziaka, ona czekała, aż też dostanie. O nie.
No.
<laughs> Zacznijmy od tego, że podzieliłam moją wyprawkę na dwie części. Jedna część to jest część, którą zabieram ze sobą osobno w plecaku i to jest ta część stricte do porodu, a druga część to jest taka już część na pobyt w szpitalu w ogóle. Więc zacznę od tego plecaka. Plecak jest o tyle fajny, że jest to plecak taki do samolotu i ma tutaj taki zaczep, żeby móc go przyczepić do rączki walizki. Więc nie będę musiała w ogóle się tym martwić. Będę mogła po prostu go ze sobą wieść i to nie będzie żaden problem. Więc tak, to co zabieram w nim na pewno, to jest moja torba z wynikami badań. I to co zrobiłam, i uważam, że jest to bardzo pomocne i przydatne, tu akurat mam aktualne wyniki badań, których jeszcze do tego nie dopięłam, ale mam tutaj wszystkie dokumenty, które muszą być razem, spięte osobno w każdą teczkę. To znaczy, tu jest plan porodu, więc jest podpisany plan porodu. Mam tutaj Karola dowód ojcostwa, w związku z czym jest wielki napis ojcostwo, nie będzie mi trudno się połapać. Potem mam komplet wizyt od października, czyli od pierwszej wizyty, w której byłam u ginekologa. <clears throat> Mam wszystkie USG pierwszego, drugiego, trzeciego trymestru, USG piersi i tak dalej. I to wszystko jest podpisane wielkimi literami. Także ja jestem w stanie się połapać, jak ktoś będzie potrzebował, żebym coś mu podała, albo ktoś będzie musiał podać coś za mnie z teczki, na przykład Karol, to będzie wiedział, gdzie szukać, bo wszystko jest ładnie podpisane. I to jest pierwsze, co zrobiłam, żeby było mi jak najłatwiej się odnaleźć papierologicznie. Dołożę potem do tego jeszcze oczywiście moją kartę ciąży, aczkolwiek jeszcze z niej korzystam. Także jest na razie osobno, ale wiem, gdzie jest i mam nadzieję, że zapamiętam spakować. No, także dokumenty to po pierwsze. Po drugie, biorąc pod uwagę czasy, w jakich jesteśmy obecnie, paczkę maseczek, bo nadal są wymagane. Opaskę do włosów, bo mam dosyć krótkie włosy, raczej nie zepnę ich sobie spinką, ale będzie mi na pewno wygodnie odsunąć je sobie do tyłu, żeby nie przeszkadzały na twarzy. Coś, co przyda mi się na pewno, znaczy mam nadzieję, że o tym będziemy pamiętać, to Karol musi o tym pamiętać. To jest tusz do odcisków dla niemowląt. I to będziemy ze sobą zabierać i mam nadzieję, że zaraz jak będą Ninę, bo tak się nazywa nasza córka, że Ninę będą tam badać i tak dalej, to że Karol to podsunie i przy okazji odbiją stópki. Jeśli to zrobi, to później w ciągu dnia, raczej ta stopa w tym czasie nie urośnie za wiele, ale to jest coś, co chciałabym zrobić już w szpitalu.
Tak. Dla samej siebie zabieram jeszcze, to zabieram akurat tutaj, bo jest po prostu pod ręką, będzie mi wygodniej. Ładowarkę i słuchawki. Tutaj mam też na widoku, będę pamiętać, że jest tu jest smoczek w środku, w pudełeczku. Muszę go jeszcze wyparzyć, ale trzymam to już sobie tutaj, żeby nie zapomnieć. Pieluchę tetrową, którą biorę z myślą o tym, żeby się ewentualnie, nie wiem, gdzieś otrzeć z potu i tak dalej. Jedną koszulę porodową biorę sobie taką, która jest od góry do dołu cała w guzikach, więc można ją całą rozpiąć, w razie czego można ją łatwo zdjąć i założyć. Biorę sobie klapki i biorę tylko klapki, nie biorę żadnych kapci, uznałam, że to jest zbędne zajmowanie miejsca. Takie klapki jest bardzo łatwo wytrzeć z wody, więc będą i pod prysznic, i do chodzenia po oddziale, raczej to żadnej różnicy nie zrobi, poza faktem, że zajmuje po prostu mniej miejsca. Biorę sobie otulacz. Rozważam dwa szpitale i jest napisane w obu raczej, chyba w obu jest napisane, na pewno w jednym jest informacja taka, żeby zabrać ze sobą rożek albo kocyk. Więc ja zabieram coś pomiędzy, to jest taki otulacz, Mina się rodzi pod koniec maja, na początku czerwca, także będzie raczej ciepło. No i to jest taki otulacz, który wkładamy bobasa tutaj. Tu mu wkładamy nóżki i łatwo ją można z powrotem potem tutaj spiąć. I będzie taką małą glizdą. I tak, to co jest też ważne i już mówię o tym teraz, to wszystkie takie rzeczy, które biorę, które mogą nie wyglądać dosyć oczywiście, albo żebym chciałabym, żeby były na pewno niczym nie zabrudzone, pakuję je w torebki strunowe z Ikei i podpisuję markerem, żeby łatwo się było odnaleźć komuś, kto będzie używał, grzebał mi w plecaku bez mojej, jakby wiecie, kontroli. Czyli na przykład Karol, albo jakaś położna ewentualnie, jeśli będzie taka potrzeba. No i w jednym szpitalu jest informacja, żeby zabrać ze sobą ubranka, a w drugim jest informacja, żeby ubranek nie zabierać. Natomiast nie zajmuje za dużo miejsca, dlatego pakuję już jedno ubranko w rozmiarze 50 już do tego plecaka na poród. I jest podpisane, że jest to rozmiar 50. W środku mam body, mam skarpetki, mam spodenki i mam czapeczkę. No i mam pampersa, rozmiar 0. Prawdopodobnie dopakuję tu jeszcze pampersa rozmiar 1 w razie czego, bo zabieram jedne i drugie rozmiary. No. Oczywiście potem będę dopakowywać tu jeszcze takie rzeczy jak dowód osobisty, w sensie ogólnie portfel i tak dalej, nie? Ale to są takie najpotrzebniejsze rzeczy, o których nie chciałabym zapomnieć. To, co też zabieram osobno poza walizką, to jest zgrzewka wody. I kota, który się nie mieści. Dobra. I teraz przechodzimy już do walizki. Walizkę mam też podzieloną na pół. W połowie są takie typowo rzeczy higieniczne, a w połowie są takie rzeczy stricte raczej dla mnie. Także tak, co zabieram z takich higienicznych rzeczy? Dwie paczki podkładów.
porodowych, takie, które wkłada się w majtki. Jedne wzięłam z Belli, aczkolwiek dostałam sugestię, że może niekoniecznie są najlepsze, a i tak trzeba było zabrać dwa opakowania. Jest tak napisane średnio, żeby zabrać dwa opakowania, więc 20 sztuk. Więc mam 10 z Belli, a 10 to jest Canpol. No, także zabieram jedne i drugie ze sobą. Skoro biorę podkłady, to biorę również majtki porodowe, takie te z siateczki. I również mam opisane, więc będzie mi łatwiej. Wzięłam chyba największy rozmiar, żeby mieć pewność, że w razie czego nie będą mnie uwierać w żaden sposób. Ja też jestem dosyć duża, także wolałam nie ryzykować. Biorę też pod uwagę takie rzeczy jak to, że na przykład będę opuchnięta. Zabieram ze sobą też wkładki laktacyjne. One są podpisane. Potem będę tu miała jeszcze dopakowane biustonosze. Natomiast na razie je noszę, także potem je dołożę na pewno. Są pieluchy tetrowe. Tutaj są chyba 3 albo 4 sztuki, które zabrałam ze sobą z myślą już raczej o maluchu niż o sobie. Mam opakowanie mokrych chusteczek. 99% wody. Wiem, że teraz bardzo polecane są te water wipes, zdaje się, ale moim zdaniem one są strasznie drogie przede wszystkim, także nie wiem. Zobaczymy, czy będą jej odpowiadać, czy nie. Jeśli nie, no to wiecie, zawsze tata jest pod ręką, może coś dowieść innego, jeśli taka zajdzie potrzeba. Tu mam podkłady i tu mam podkłady zarówno takie, które zabieram dla małej, bo są mniejsze, i zarówno takie, które są dla dorosłych, więc są dla mnie na łóżko, dla mojego komfortu. I tych dla siebie zabrałam tutaj sztuk 3, a dla małej jest sztuk 6. No. W razie czego, jeśli skorzystam z tych, które są dla dziecka, bo są rozmiar mniejszy, to raczej wielkiej różnicy to nie zrobi, a wolę mieć jedne i drugie. I teraz tak. Biorąc pod uwagę, że nie mam pojęcia, czy ubranka będą potrzebne, czy nie jednak na razie, bo jeszcze nie wiem, na co się zdecyduję. Mam dopakowane tutaj również dwa komplety ubranek, to już są w rozmiarze 56 i są spakowane tak, że w każdym jest jakby góra-dół, tak żeby na pewno zakryte były łapki, więc jeśli ubranko nie ma takich tych rękawiczek, to mam dołożone takie te skarpetki niedrapki, czy rękawiczki niedrapki, no wiecie, o co chodzi. A jeśli nie, to nie, na pewno są skarpetki, jeśli wypadałoby w komplecie, że nogi są gołe, i w każdym są pampersy również. No. Także wystarczy po prostu zgarnąć i można przebierać, nie? Nie zajmuje to jakoś dużo miejsca, więc postanowiłam, że wezmę. Miejsca nie wyleży w razie czego. Mam też dwa opakowania pampersów. W każdym jest chyba po 10 sztuk albo po 20. Wydaje się, że po 20, więc mam 20 pampersów w rozmiarze 0. 20 ich to jest?
Tak, 20 pampersów w rozmiarze 0 i 20 pampersów w rozmiarze 1, bo czytałam różne opinie. Niektóre dziewczyny mówią, że raczej te zerówki się bardziej przydają ze względu na to, że jedynki są wyższe i dotykają kikuta, a jedynki są właśnie przez to wywijane, a przy zerówkach nie ma takiej potrzeby i są wygodniejsze. Także zobaczymy. Raczej nie spodziewam, że urodzi się jakieś mega wielkie dziecko. Na ten moment waży 2800, jestem w 35 tygodniu ciąży, także zobaczymy. Do tego mam jeden i drugi rozmiar w razie czego. I z takich kosmetycznych rzeczy wzięłam sobie jeszcze naturalne pielęgnacyjne chusteczki do ciała. To dla mnie, gdybym się czuła jakoś tragicznie źle, chciała się odświeżyć, ale nie chciałoby mi się w jakiś, nie wiem, nie chciałoby mi się, albo nie była w stanie podejść pod prysznic na przykład, nie? Więc to sobie ze sobą zabrałam. No i teraz ta druga część walizki. Mniej taka higieniczna, papierowa i tak dalej. Zacznijmy od ubrań. Jedną koszulę, tak jak mówiłam, zabieram osobno do porodu. Poza nią ze sobą zabieram jeszcze 4, które będę miała ze sobą na oddziale. Uznałam, że miejsca nie wyleżą, również sugerując się waszymi opiniami. Więc są 4. Mam 3 takie, które są rozpinane tutaj i jedną taką samą jak tamta, tylko w kolorze zielonym, która jest od góry do dołu rozpinana z przodu cała. Sugerując się waszymi opiniami tym, żeby wziąć więcej, plus sugerując się tym, jak wielkie to jest zdzierstwo, jeśli chodzi o ubrania na poród i w ogóle cały koncept rzeczy dla kobiet w ciąży, to jest wszystko cholernie drogie, strasznie mnie to frustruje. Więc dwie ostatnie koszule kupiłam sobie na Vinted, używane, a dokładnie używane sztuk, Boże, dosłownie raz, bo prawdopodobnie pani również wzięła je ze sobą do szpitala, a potem ich więcej nie ubrała. Także dwie wzięłam sobie używane, są nówka sztuka, przysięgam, jak je dotykam. A przynajmniej za dwie zapłaciłam 60 zł za dwie, a nie 120 za jedną, jak zdarzyło mi się wydać na jedną z nich już. Bo kupiłam jedną koszulę z doktora Napa w sklepie stacjonarnym i żałowałam potem, że kosztowało to aż tyle, biorąc pod uwagę, że za te, które uważam, że są dużo lepszej jakości, zapłaciłam 60 albo 70 zł za sztukę. No. Także biorę 4. I kota, dziękuję. Biorę też szlafrok. Szlafrok biorę bawełniany, bo będzie tam na pewno strasznie ciepło. Przynajmniej mi jest teraz gorąco. Nie wiem, jak będzie później, ale no wydaje mi się, że taki bawełniany raczej wystarczy. Frotę raczej mi się wydaje, że po pierwsze zajmowałby też za dużo miejsca, a po drugie, no nie wiem, nie jestem fanką, żeby takie coś zabierać. I wzięłam go sobie z takim rękawem kimono. On mi sięga dosłownie dotąd i wydaje mi się, że jest wystarczający. Także to jest mój szlafrok. Poza tym zabieram sobie dwie pary grubych skarpet, sugerując się milionem informacji o tym, że zawsze jest wszystkim kobietom po porodzie strasznie zimno w stopy, albo przynajmniej większości z nich. Także wzięłam sobie dwie pary skarpetek.
Tutaj mam dwa ręczniki, które zabieram ze sobą, ale wiem, że dopakuję sobie też jeszcze jeden ręcznik właśnie tego plecaka. Tak, w razie czego. Mam w nim miejsce na to, także nie ma problemu. Także dwa ręczniki, duży i mały. I pakuję je sobie tak, żeby ewentualnie jak będą mokre, łatwiej było je potem tak schować, jak będziemy już wyjeżdżać, powiedzmy, nie? I to, co też robię, to na dół walizki pakuję sobie puste worki strunowe w różnych rozmiarach, na, nie wiem, brudną bieliznę, jakieś papierki, cokolwiek, co przyjdzie mi do głowy, to zabieram sobie ze sobą w zasadzie zawsze, gdziekolwiek wyjeżdżam, nawet jeśli nie jest to szpital. W zasadzie jest to moja pierwsza wizyta w szpitalu w ogóle na dłużej i że to moja wizyta, także. Zabieram ze sobą też kosmetyczkę. A w kosmetyczce szczotka do włosów standardowo, wiadomo. Mam tutaj szampon, odżywkę i żel pod prysznic. W miniaturkach, brałam sobie w miniaturkach wszystko. Mam tutaj żel do twarzy i suchy szampon, gdybym, nie wiem, z jakiegoś powodu uznała, że nie chce mi się myć włosów. Mam ze sobą dezodorant o neutralnym zapachu, żeby nie przeszkadzać dziecku z jakimiś mocnymi, wiecie, intensywnymi zapachami jakimiś kwiatowymi. Oczywiście wiadomo, że jest pasta i szczoteczka. Szczoteczki jeszcze nie zapakowałam żadnej na pudełko. Na razie trzymam ją tak. O, to od razu wypakuję i przepakuję sobie do plecaka. To jest pomadka intensywnie nawilżająca, bo podobno bardzo pękają w trakcie porodu usta i bardzo się wysuszają, dlatego biorę i odkładam już na bok, póki pamiętam. Maść na brodawki sutkowe. Wzięłam taką zwykłą rosmanową. Widziałam, że często są wybierane, także raczej nie będzie najgorsza. Coś, czego uważam, że nigdy nie jest dość, czyli mokre chusteczki, tym razem do higieny intymnej, takie stricte. I coś polecane przez wiele matek na wielu różnych wyprawkowych filmach, stronach i tak dalej. To jest Ginexit, czyli specjalistyczna higiena intymna, to jest taka pianka oczyszczająca, która jest podobno bardzo przyjemna w obsłudze i też przy tym łatwa. I to, co zabieram ze sobą dodatkowo, nie wiem, czy będzie potrzebne. Znaczy, słyszałam o tym, że dokarmia się dzieci ogólnie na oddziałach i mnie to osobiście jakoś nie oburza, ale w razie gdyby zaszła taka potrzeba, że byłoby, nie wiem, wymóg, że muszę przynieść własne mleko, czy cokolwiek innego by się wydarzyło, to udało mi się w Rossmannie kupić mleko początkowe, takie pakowane w takie pojedyncze porcje. Także wzięłam sobie takie dwa. Nie pakuję tego, wiecie, mogłam kupić od razu cały karton i zakładać, że się przyda. Ale zakładam, że w razie czego Karol będzie na tyle blisko, że będzie w stanie mi po prostu dowieźć więcej. Zresztą pokażę Wam zaraz, mam jeszcze osobny koszyczek taki. Tak, przebrnęliśmy już przez kosmetyczkę, to jeszcze z takich dodatkowych kosmetycznych rzeczy, które zabieram, a to nie widziałam, żeby ktokolwiek zabierał tak naprawdę są do szpitala. W każdym razie nie w Polsce. Jest to taki Przenośny bidet, którym można się oblewać wodą w trakcie, nie wiem, załatwiania się czy cokolwiek, czy żeby po prostu się jakoś podmyć. Nalewa się tu po prostu wody i tutaj odtykając palcem wypuszcza taki strumień spod prysznica i można się fajnie opłukać. Fajna rzecz, myślę. Zobaczymy, czy się przyda. Jak się nie przyda teraz, to na pewno się kiedykolwiek jeszcze indziej przyda, także uważam, że fajnie coś takiego mieć. I teraz tak, ostatnie rzeczy, które zabieram ze sobą w walizce, to są przekąski, jedzenie, kubek. Kubek przede wszystkim i sztućce, pamiętając o tym, że w polskich szpitalach to nie jest oczywiste, żeby było takie wyposażenie dla każdego. Poza tym wolę swoje. Z przekąsek wzięłam sobie jakieś takie z Belvity ciastka, sugerując się tym, i fajne to jest bardzo w nich, że one są pakowane po sztukach, nie? Albo w takich małych paczuszkach, bo na przykład w tej paczce jest 6 opakowań po 3 ciastka. Także fajna opcja, że sobie można wziąć tylko po trochę i tyle. Tutaj z kolei wzięłam sobie takie musy w tubce, kisiele i herbaty. I sztućce oczywiście. Wątpię, że to wszystko przejem, ale lepiej mieć niż nie mieć, a może jakaś pani na oddziale będzie miała ochotę, albo może Karol będzie głodny, jeśli będzie ze mną akurat w szpitalu, więc no wydaje mi się, że dobry pomysł i rozsądny. No. I to tyle z rzeczy, które mam ze sobą w torbie. Natomiast jestem przygotowana też na wszystko, co się może wydarzyć w domu. I sugerując się faktem, że dużo rzeczy może dziać się w panice, że można czegoś nie wiedzieć i zapamiętać i tak dalej, przygotowałam sobie też taki osobny koszyczek, który mam z zapasami, z myślą o tym, że jak będę prosić Karola o to, żeby coś mi dowiózł, to żeby wprost od razu wiedział, gdzie czego szukać. Także mam tu takie rzeczy jak więcej woreczków strunowych, które po prostu sobie tu włożyłam. Mam podkłady, mam wkładki laktacyjne, mam podkłady takie do bielizny, dwa różne opakowania. I mam tu jeszcze zapas majtek porodowych. Resztę takich rzeczy, które są dla małej, w stylu pampersy i tak dalej, one są w komodzie, to akurat łatwo znaleźć i zapamiętać, natomiast taki koszyczek przygotowałam, bo będzie mu najłatwiej szukać. No. I ostatnia rzecz jest to fotelik samochodowy. My mamy akurat fotelik z Dony, który jest jednocześnie wózkiem i to jest bardzo fajna opcja. Pyk. Więc takim wózkiem Karol do mnie podjeżdża do szpitala i żeby nie trzeba było się szukać, nie trzeba było się zastanawiać, to w rożku, który jest bezpieczny do przewożenia i używania w foteliku, bo ma tu otwory na pasy. Zapakowałam tutaj swoją sukienkę na wyjście. Uznałam, że sukienka to będzie w sumie najlepszy wybór, bo nie będzie mnie w żaden sposób tutaj dotykać, przeszkadzać i tak dalej. Trzeba tylko wsiąść do samochodu i pojechać, więc sukienka zapinana również od góry do dołu. Wydaje mi się, że jest dobrą opcją. I mam tutaj dwa komplety ubranek. To już Karol będzie musiał zdecydować, które zabierze, albo po prostu zabierze to tak, jak jest. W jednym mam Po prostu takie body na zamek, które łatwo się ubiera, które ma również takie zakładki na łapki. I czapencje. Wydaje mi się, że to w zupełności wystarczy, bo jest ten rożek i on jest dosyć gruby. Także wydaje mi się, że na maj, końcówkę maja, początek czerwca to będzie w zupełności wystarczające. Ewentualnie drugi zestaw. Tutaj mam czapeczkę, turban, łapki, niedrapki, takie body i takiego pajacyka, bo to też dużo, dużo łatwiej będzie ubrać. No, także to jest to, co zostawiam w domu i to jest zapakowane, tak? Wystarczy to tylko ze sobą wziąć do samochodu i można po nas przyjeżdżać. No. Więc to jest to, co zabieram ze sobą i przygotowuję dla siebie na poród. Sprawy się trochę pokomplikowały, dowiedziałam się wczoraj, że będę miała prawdopodobnie jednak cięcie cesarskie. Jednak z tego, co czytałam, warto tak czy siak zapakować się dokładnie tak samo, jak zapakowałoby się na każdy inny zwykły poród. Także raczej wielkich zmian tu nie będzie, nie? No. Także mam nadzieję, że pomogłam i że zaktualizowałam trochę bazę danych, a jeśli nie, to po prostu może już podrzuciłam Wam jakiś pomysł, o którym nie pomyślałyście, a będziecie mogły go wykorzystać. To tyle. Powodzenia <laughs> sobie i Wam. Skończyłam! <laughs> Chcę wstać.